Dawaj.
Pięć, no? Trzy.
O kurwa!
To się szanuje. I akurat piara działa.
Ja pierdolę, ale zajebaliśmy bombę.
Mam.
In front? Prawo?
Nice.
Nice.
Super.
Ale te poprzeczki to aż...
No.
Jeden mid.
Challenge'ujecie. No to prawo?
Prawo jestem. No, mam.
Mid? Czy lewo?
Nice.
Nice.
Ładnie. Mid będę. Cały czas mid. Nice.
Bump.
Nice bump. In.
Okej.
Nice bump.
Szczerze powiedziawszy, leciałem bardziej na blok jego. Miałbym to. Ale nie wiem, coś mu się kurwa stało z mózgiem. O. <laughs> Dostał godziny. In front jestem, bomba backboard. Nice.
Mid?
Teraz?
Aha, mid.
Nice.
Nice.
Ładnie. Zostawiam to. Dobra, wezmę, wezmę, wezmę.
O nie, ja tylko...
Git. Mam to jeszcze.
Jeszcze?
Mhm. Do lewej?
Mid jestem? Bump? Nice bump.
Nice. <laughs>
One save.
Nice, ładnie.
Tyle?
Mam.
Jestem za tobą. Mam to. Zostawiam ci to, lewo będę.
Mhm.
Nice pass.
Ale rozcykani.
O, o, dobra, jakąś tam masz.
Bumpuję ich. O! Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Ulala.
Ja pierdolę.
<laughs> Widzisz tego Denisa?
Ale celebracja jeszcze poszła.
Chyba dostałem.
Skatuję.
Dobra.
Nice.
Mam. Uff!
Nice shot.
Ale preflip. In front jestem.
Ciebie?
Okej. Do lewa.
Mid jestem.
Zestrzałem?
Nice bump.
Ładnie, zajebiście chłopaki.
Nice.
Ja jestem ziemia w takim razie.
Mam to?
Nice, bardzo ładnie. Keep going.
Mam jeszcze?
Mhm, keep going. Nice.
O lewo.
Ole, ale jaka luta poszła!
No, no poppin'. <laughs>
No.
Jakim chujem?
Ale bomba!
Jaka szufla.
Patrz!
Ale jeszcze bruzówka.
<laughs> No prawie, ale nice, zajebiście. Nie no, to było clean as fuck. Czekam na jego hit.
Wziąłem gusta.
Mam to do prawej?
Masz? Prawa? No? Mam? Do ciebie?
Nice.
Nice.
Ech. O, po dwóch.
A to gnojki.
No, no, ale proszę.
<laughs> fifty fifty god.
Open.
<laughs> Nie mogę.
Cześć.
I teraz fake.
Masz. Siema.
Aha.
Ja mam biedne te skiny, kurwa.
Skłamałbym, jeżeli bym powiedział, że ta gra nie działa. A, proste! Na Super Sonicu i uderza w ceiling shot. Państwo.
Dzięki za pas. Mam.
Solo?
Nice.
Nie, nie wierzę. Nie, nie, nie mogłem nic zrobić. Ojejku, ale wysrałem się na tym pick-upie.
Kurwa, ej, jeszcze!
Ej.
No, nie, nie.
Ej, Ole! Nie tutaj piłka.
Ole, że jesteś tam?
Słuchaj. Ty, bo... Gdzie, gdzie lecisz? Gdzie lecisz?
Proszę bardzo.
Nie no. Moja kolej, wywalaj Ole. Ole, Ole wywalaj, moja kolej.
Zamkniesz pizdę tam? Ale kupę zrobiłem. Nie, nie mam, ale daj shot. Lecimy tu. Luxi Prison.
No kurwa.
Zamknij pizdę też.
Nie chcę nawet współpracować chyba, bo ucieka.
Nie.
Dobra, nie, Nuxi, masz, masz.
Ja nawet mój mój teammate bumpuje.
Dawaj Ole, podaj, podaj Ole.
Ej, ale wasze jest.
Właśnie.
Ole, miałeś podać od ściany w sensie.
Luxi, podaj.
Ja tak nie umiem.